Orlen Żelazny Grupa Akrobacyjna. Jak się cieszę, że znowu tutaj jesteście. Krzysztof Szopa-Szopiński, szef zespołu. Witam cię, Krzysztofie.
Witam, dzień dobry, witamy Państwa serdecznie.
Wczoraj narzekałeś na to, że jest zbyt jasno podczas waszego pokazu. Zamówiliśmy chmury, jest ciemniej i to, co zaprezentujecie za chwilę, będzie wyglądało dokładnie tak, jak chciałeś.
Potwierdzam.
I marzenia, żeby wymienić flotę.
Takie marzenia mamy, a w tej chwili, jeśli ktokolwiek z tutaj panów przebywających na lotnisku w Lesznie ma zamiar się oświadczać, jest to bardzo dobry moment, bo wiem, że w zeszłym roku taki, taka sytuacja nastąpiła. Przed Państwem Żelazne Serce w wykonaniu Orlen Grupa Akrobacyjnej Żelazny. pięćdziesiąte są bardzo sympatycznymi samolotami, dźwięk ich silników jest niesamowity. Chcemy, żeby latały z nami jak najdłużej i przed Państwem już właśnie przy użyciu pirotechniki, gdyż tutaj właśnie w Lesznie na e, Antidotum po raz pierwszy Żelazny występuje z pirotechniką.
Czyli kolejny debiut, szanowni państwo.
No tak, pa-, Państwu się podoba pirotechnika, w związku z powyższym też w tym dwudziestym czwartym sezonie latania żelaznego następują takie zmiany. No Radek, miałeś rację, faktycznie dzisiaj dużo niebo jest ciemniejsze i ten spektakl dziesięciominutowy będzie na pewno bardzo, bardzo ciekawy.
Swoją drogą Leszno jest jednym z niewielu miejsc i niewielu pokazów lotniczych w Polsce i Europie, gdzie jest to także zupełna nowość, zarówno pirotechnika, jak i latanie na sam koniec dnia.
Tak, tutaj musimy nadmienić, że nasze samoloty nie są przystosowane do latania w nocy, ale po zachodzie słońca, po zmierzchu mogą takie loty wykonywać, dlatego to jest takie połączenie pokazu dziennego z nocnym. A widzicie Państwo, tu macie teraz możliwość zauważenia, w jak bliskich odległościach samoloty są od siebie. Tutaj zapewniam Państwa, że skrzydłowi, czyli Dono i Grzechu, oni z, tutaj z widoków leszczyńskich nic nie widzą, tylko patrzą na samolot lidera Wojtka Krupy, e, po to, żeby w takich separacjach te loty wykonywać.
Mówiłem to już dziś, komentując inne pokazy, ale myślę, że warto to powtórzyć, że lider formacji nie widzi swoich skrzydłowych, szczególnie w takim ustawieniu na ziemi.
Tak, tak, to jest tak zwany pieszo latając. Tutaj oczywiście wszyscy ufają, ufają wszystkim. E, jest to wszystko wytrenowane, przemyślane. I przed Państwem trzy z pięćdziesiąt w swoim charakterystycznym, pięknym brzmieniu.
Ponieważ przy okazji pojawienia się nad Lesznem tych potężnych samolotów odrzutowych mówiliśmy, ile one spalają paliwa. Przypomnę, w przypadku Eurofightera dziesięciominutowy lot zużywał około dwóch i pół tony paliwa lotniczego. Nie mogę nie zapytać, ile paliwa spalają te samoloty podczas pokazu.
No to tutaj możemy powiedzieć, że w porównaniu z Eurofighterem czy F M szesnaście to jesteśmy e, braćmi małolitrażowymi. Podczas takiego pokazu dziesięciominutowego spalamy około... I w tej chwili będzie wprowadzenie, teraz będzie wprowadzenie w figurę tak zwany bączek. Tutaj Radek, jesteś chyba świadkiem, że ten program jest inny niż wczoraj. E, po raz pierwszy będzie wykonany bączek z pirotechniką. Bączek rysują Wojtek Grzechowiak i Dominik Łuczak, a dołem wchodzi Wojtek Krupa.
Pięknie! Mam nadzieję, że Państwo to sfotografowali i faktycznie tego wczoraj nie było, więc jeśli ktoś dziś jest pierwszy raz na naszych pokazach, to może uznać się za szczęściarza.
No muszę Państwu powiedzieć, że sam jestem tutaj zachwycony tym bączkiem. No oglądałem się ich całą masę, ale w, tej, w tym wydaniu nocnym jest bajeczny. Graficzne. I przed Państwem wprowadzenie w pętlę niską. ORLEN Grupa Akrobacyjna Żelazny. I pętla niska w wykonaniu ORLEN Grupa Akrobacyjna Żelazny zakończona. Lider prowadzący pułkownik pilot Wojciech Kolo Krupa. Lewoskrzydłowy podpułkownik pilot Dominik Dono-Łuczak, prawoskrzydłowy Wojtek Grzechu Grzechowiak. Troszeczkę się śmiejemy, że musimy chyba Wojtka trochę do, woj- do Grzecha do wojska wysłać, żeby też miał swój stopień. I jeszcze w takim grupowaniu troszeczkę defiladowym przed Państwem wspaniałe samoloty z linii pięćdziesiątej. I poproszę Wojtka, żeby Państwa pozdrowił.